Czasem, kiedy prowadzimy biznes, wydaje nam się, że żeby osiągnąć sukces, musimy chodzić na kompromisy, uginać się, zaciskać zęby i robić różne rzeczy wbrew sobie. Czy naprawdę tak jest? W tym odcinku o tym, jak pozostać sobą i równocześnie odnosić sukcesy. Zapraszam. Cześć, tu Greg Albrecht. W tym podcaście rozmawiam z przedsiębiorcami, którzy zbudowali firmę od zera. Staram się zrozumieć, co działa w biznesie i dostarczyć Ci wskazówek, inspiracji i energii do działania. Zaczynajmy! Cieszę się, że możemy współpracować z Alior Bankiem, który zdecydował się zostać partnerem tego odcinka podcastu. Jeżeli szukasz rachunku dla swojej firmy, to poznaj rachunek 4x4 przygotowany przez Alior Bank specjalnie dla przedsiębiorców. Wejdź na gregalbrecht.io/Alior i zobacz, jak proste może być prowadzenie finansów firmy z wykorzystaniem tego rachunku. Cześć, tu Greg Albrecht. Witam w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o moich doświadczeniach z tym, czy i jak można prowadzić biznes i równocześnie nie chodzić na rozmaite kompromisy moralne, etyczne i działać w zgodzie ze swoimi wartościami. Taką inspiracją dla mnie do tego, żeby to zrobić, jest też rocznica Greg Albrecht Podcast, bo właśnie już ponad rok ten podcast istnieje, już ponad 60 odcinków. Też bardzo wszystkim dziękuję za wysłuchanie tych odcinków i za uwagi i wsparcie. I też sporo refleksji właśnie w związku z tą rocznicą różnych przychodzi mi do głowy i o tym chciałbym pogadać. Więc analizując tytuł, dzieląc go na kawałki, jak pozostać sobą i odnieść sukces w cudzysłowie, może najpierw o tym, jak postrzegam to, co to znaczy pozostać sobą. Więc z mojej perspektywy pozostanie sobą to działanie zgodnie z własnymi wartościami, takimi jak dla mnie to jest na przykład odpowiedzialność, wolność, ale też poczucie wpływu, poczucie pomagania i te wartości chciałbym, żeby przyświecały w każdej rzeczy, którą robię, w każdej rzeczy, którą przygotowuję i też między innymi właśnie w ramach tego podcastu. I teraz pojawia się wiele takich sytuacji, w których te wartości są narażane na ryzyko. Tak samo jak prowadzimy firmę, czasem myślimy, że musimy się bardziej uginać do naszego klienta, czasem myślimy, że trzeba coś robić inaczej, czasem wydaje nam się, że nie można tego robić inaczej, bo zawsze tak było, w naszej firmie zawsze wszyscy w ten sposób postępowali. No i pytanie, czy to jest możliwe i jak można tego uniknąć. Z drugiej perspektywy pojawia się takie sformułowanie, jak odnieść sukces, tak? No i tutaj oczywiście stawiam to w dużym cudzysłowie, bo sukces dla różnych osób oznacza zupełnie różne rzeczy i nie chciałbym tutaj robić jakiegoś banału pod tytułem, że sukces to jest coś obiektywnego, że to oznacza, nie wiem, bogactwo albo ogromną rozpoznawalność, bo wierzę, że dla każdego sukces to coś innego. Tak jak i dla mnie mój osobisty sukces to jest to, że czuję, że to, co robię, daje mi satysfakcję. Nie ma takiej sytuacji, że wstaję rano i się denerwuję, że o Jezu, muszę znowu iść do pracy. Nie brakuje mi na życie i że to, co robię konsekwentnie w jakiś sposób czuję, że pewnym osobom przynosi wartość i dla mnie to już jest sukces. Nie muszę w tym celu pokazywać, ile milionów zarabia firma moja czy inna. To nie są dla mnie takie mierniki. Myślę, że każdy z tych słuchaczy, każdy z was może sobie ten swój sukces zmierzyć swoją miarą, więc to chciałem takie zastrzeżenie. Co mam na myśli z perspektywy wartości i co mam na myśli mówiąc sukces? Sukces można powiedzieć pewnego rodzaju wewnętrzne spełnienie, ale jakbym nazwał tytuł spełnienie, to pewnie nikt by tego nie chciał posłuchać, bo czym też jest spełnienie. Anyway, wracając do tematu. No więc minął ten rok prowadzenia podcastu i wiele razy te wartości, które wyznaję, były w jakiś sposób wystawiane na próbę i miałem bardzo dużo takich dylematów i mam też każdego dnia, prowadząc swoją firmę, więc podzielę się różnymi tymi doświadczeniami i powiem mniej więcej, jak to wygląda z mojej perspektywy, jakie wybory są trudne i jakie rzeczy, które pozornie może wszystko się wydaje takie proste, że chodzi sobie gość tam, nagrywa podcasty, rozmawia i robi fajne fotki. Jak to wygląda w praktyce z drugiej strony. Więc powiedziałbym, że takim pierwszym wyzwaniem dużym związanym w ogóle z robieniem czegoś na własnych zasadach jest pewnego rodzaju konsekwencja i to, że rzeczy, które wyglądają z zewnątrz na łatwe, w głębi są bardzo trudne. Chociażby to, że przez ostatnie kilkadziesiąt tygodni co tydzień zawsze chciałem, żeby moi słuchacze otrzymali co najmniej jeden odcinek nowego podcastu. To wymagało ode mnie ogromnej dyscypliny, która nie jest moją naturalną cechą, ale równocześnie takiej pracy i stawiania pewnego rodzaju sobie celów i czasem nieprzespanych nocy, czasem jakichś telefonów do osób, które mogły pomóc, ustawiania harmonogramu, wielkiej współpracy ze strony gości, którym bardzo dziękuję, więc to są takie, powiedziałbym, wyzwania Wyzwania każdego, no takie wyzwania, które każdego dotyczą. Ponadto myślę, że rzecz, która jest dużym wyzwaniem, kiedy prowadzi się taki projekt, czy prowadzi się własny biznes, to jest odmawianie. Tak samo odmawianie gościom, czy odmawianie na pewne propozycje gości, jak i odmawianie pewnym klientom, odmawianie klientom pewnych rzeczy, stawianie granic. No i tutaj znowu powiem szczerze, duże wyzwanie. Dla mnie takim miernikiem do tego, jakich gości zapraszać, jakich nie zapraszać, zawsze jest jakaś intuicja, ale zawsze też mam dużo wątpliwości co do tego, czy na pewno tych gości dobieram właściwie, bo czuję się bardzo odpowiedzialny za te treści, które publikuję i oczywiście dostaję mnóstwo propozycji od różnych osób, które chciałyby pojawić się w podcaście i wcale nie jest mi tak łatwo odmawiać, dlatego że myślę, że wiele z tych osób, pewnie większość, są fajne, ciekawe osoby, które robią świetne rzeczy, niemniej jednak nie jestem przekonany, czy te rzeczy są na tyle unikalne, na tyle ciekawe i wkomponują się w materię tego podcastu, żeby ich przybliżać wam, tak, słuchaczom. Czyli też działanie w zgodzie ze sobą to są te dylematy, bo pewnie łatwiej byłoby mi przyjąć wszystkie propozycje gości od osób, które do mnie przychodzą. Co więcej, są osoby, które piszą i proponują, że zapłacą za to, żeby wziąć udział w odcinku Greg Albrecht Podcast i pewnie byłoby mi jeszcze łatwiej z tym, tak, bo zamiast inwestować tysiące złotych miesięcznie w produkcję tego podcastu, mógłbym alternatywnie po prostu brać pieniądze za każdy odcinek i w ogóle się tym nie przejmować, powiedzieć: hej, no, bierzcie, co wam daję, tak, i po prostu sponsorowane odcinki od gości. No ale wierzę, że moją odpowiedzialnością jest też jakość i to jest taki dylemat, tak? Inwestować, czy też jednak chodzić na te kompromisy i dawać to, co ludzie, jakby dawać tych gości, którzy się sami zgłaszają, przyjmować pieniądze za odcinki sponsorowane. Tego do tej pory nie robiłem, jeżeli chodzi o gości. Żaden z gości, który był w podcaście, nie pojawił się tu dlatego, że zapłacił za niego. Jedynym odcinkiem sponsorowanym był odcinek z Mikołajem Lisem z Alior Banku, ale to było jasno zakomunikowane w naszej szerszej współpracy. Takim dodatkowym wyzwaniem z mojej perspektywy też, które naraża gdzieś tam moje wartości na potencjalny szwank i zawsze zadaję sobie to pytanie, to jest popularność versus jakość. No, prawda jest taka, i to już obserwuję na podstawie tych kilkudziesięciu odcinków, że Na szczęście lub niestety, osoby, które już są rozpoznawalne, odcinki z ich udziałem się chętniej, lepiej słuchają. I moją misją jest przedstawianie ludziom takich gości, których osobiście uważam za osoby ciekawe, a nie za osoby koniecznie popularne. No i wielokrotnie miałem propozycję zapraszania bardzo rozpoznawalnych osób do podcastu, co do których nie czuję, że mamy wspólnotę wartości, albo nie uważam, że wniosłyby odpowiednią wartość i byłyby spójne z tym, co chciałbym przekazywać podcastem i czego moi słuchacze chcieliby słuchać. I z tej perspektywy, no, wielokrotnie rezygnowałem z tego, żeby zaprosić jakiegoś gościa, mimo to, że pewnie jakbym go zaprosił, słuchalność podcastu by wzrosła. I analogicznie, w związku z tym, że jest dla mnie bardzo ważne, żeby też w procesie tego tworzenia podcastu to sobie uświadomiłem, żeby wnosić coś więcej niż tylko informacje o biznesie, ale też pokazywać pewne problemy społeczne, pokazywać pewne postawy. Zacząłem zapraszać takich gości jak Ola Izydorczyk, jak Paulina Braun, jak Grzegorz Dokurno, osoby, które swoim biznesem też zmieniają otaczającą nas rzeczywistość. Są to inicjatywy czasem społeczne, a nie stricte inicjatywy biznesowe. I wiem, że to jest może mniej sexy, bo to nie jest od zera do milionera. Uważam, że jest w tym dużo wartości i też dużo umiejętności płynących z tego i to też jest zawsze kompromis, bo już wiem, że niektóre z tych osób, te odcinki z nimi są za mało słuchalne. Uważam, że są niesamowicie wartościowe merytorycznie, ale ze względu na mniej rozpoznawalne osoby, jakby moją rolą jest budowanie ich popularności, bo one nie budują mojemu podcastowi popularności. Także to jest też taki dylemat. I z tej samej kategorii dylemat czy wyzwanie, które gdzieś tam daje znak zapytania odnośnie własnych wartości, to jest kwestia też autopromocji. No tu mam ogromny problem z tym, <laughs> dlatego że muszę przyznać się, że ani nie czuję się jakoś super komfortowo z mediami społecznościowymi, więc też mało pokazuję swojego życia osobistego. Nie czuję takiej osobistej potrzeby, chociaż wiem, że to może pomogłoby bardzo podcastowi i zasięgom, że głównie publikuję takie rzeczy po prostu związane z moimi gośćmi. No i to od początku jest dla mnie duży dylemat, bo obserwuję inne osoby, które prowadzą podcasty i robią milion Insta Stories każdego dnia, komunikują się ze swoimi słuchaczami w sposób dużo lepszy niż ja i zawsze miałem ten dylemat, że w jaki sposób promować dobrze podcast, promować coś, co uważam, że ma wartość, czego wartość płynie z gości, którzy tam są, a równocześnie nie epatować sobą, swoją osobą, swoją twarzą i tak dalej. Myślę, że tutaj czasem podejmowałem niewłaściwe decyzje, wycofałem się trochę z pewnego typu komunikatów i to nie wpłynęło korzystnie na promocję podcastu.
ale przynajmniej czułem się z tym w miarę dobrze. Natomiast tu teraz zacząłem współpracować z agencją, która będzie pomagała mi trochę <laughs> robić działania w social media i mam nadzieję, że te działania będą równocześnie w zgodzie ze mną, a będą też służyły podcastowi. Myślę, że to jest jak z każdą czynnością. Tak samo miałem propozycje od różnych marek, żeby zostać ich twarzą i też odrzucałem takie propozycje, bo są takie inicjatywy, których nie chciałbym wspierać, bo uważam, że nie są dobre dla świata, a czuję się za to odpowiedzialny, bo na koniec twarz się ma jedną i to jest bardzo ważne. I tak uważam nie tylko w kontekście marek osobistych, ale oczywiście też marek waszych firm, tak? Czyli jakby wchodzenie w różne działania, które są powiedzmy niezgodne z wartościami, nie wiem, jak jakieś uzależnienia, czy rzeczy, które mogą ludzi narażać na jakieś problemy, to nie są rzeczy, które chciałbym promować. No i naturalnie takim wystawieniem na próbę wartości, właśnie próbę tego, czy być sobą, czy działać wedle swoich zasad z tymi wartościami takimi jak właśnie wolność, chęć pomagania, skupienie na rezultacie, odpowiedzialność za to, co się dowozi, versus walka o popularność, promocja za wszelką cenę, hypowanie ludzi, wykorzystywanie, nie wiem, znajomości do tego, żeby budować większe zasięgi w jakiś taki przypadkowy, że tak powiem, sposób. No, tutaj szczególnie trudnymi momentami zawsze są te momenty, kiedy już publikuję odcinek na przykład, albo zależy mi na jakimś kontrakcie, przechodząc do tematów biznesowych, no i widzę, że to nie wychodzi tak, jakbym chciał. Tak, że na przykład świetna rozmowa, uważam, bardzo ciekawy gość, a tych odsłuchań jest mniej, no i wtedy pojawiają się takie trudne momenty. To, co mnie utrzymuje w tym konsekwentnym podążaniu drogą własnych wartości, to jest to, że jeżeli patrzę z perspektywy na w tej chwili 17 lat mojej kariery zawodowej i 6 lat, kiedy tak jak teraz to robię, przede wszystkim doradzam i coachuję, mentoruję właścicieli firm i członków zarządu, to jest to, że na koniec, jak patrzę z perspektywy, to to, że nie uginałem się w różnych sytuacjach i wręcz powiedziałbym, że z perspektywy czasu coraz bardziej jestem surowy w wyborze projektów, które biorę. Jeżeli mam jakiekolwiek wątpliwości takie reputacyjne, pod kątem wartości, pod kątem tego, czy to naprawdę ma komuś pomagać, tylko przynosić jakiś krótkofalowy zysk, no to widzę, że to coraz bardziej surowe trzymanie się swoich zasad wcale nie ogranicza, a buduje wręcz wartość długoterminową, dlatego że to buduje tę reputację, tę markę osobistą, jak to się dzisiaj mówi, czyli reputację danej osoby, że ona jest godna zaufania, że nie da się jej łatwo kupić i myślę, że to jest bardzo istotne, tak samo w kontekście tego, w jaki sposób my działamy, tak?
Ale pewnie wiele osób ma też takie dylematy jak i ja, czyli zastanawia się, no dobra, no ale może nie mogę robić tego, co chcę, muszę zacisnąć zęby, no bo jakoś muszę przeżyć do pierwszego i tak dalej. W pełni to rozumiem. Opowiadałem o tym też wcześniej w moim odcinku, o tym, jak rzuciłem swoją własną firmę. To jest odcinku o tym, jak budować swoją markę osobistą, do którego też odsyłam. Nie chciałbym się tutaj nadmiernie powtarzać w tej kwestii, natomiast powiem o takich rzeczach, które mnie bardzo wzmacniały przez ten rok i co zyskałem dzięki tworzeniu tego podcastu i co umocniło mnie w tym, żeby wierzyć, że te wartości to jest coś, co jest dobrym przewodnikiem w sposobie, w jaki się kształtuje swój biznes. Więc po pierwsze bardzo chciałbym podziękować wszystkim słuchaczom, którzy przez cały ten okres naprawdę bardzo dużo wartości wnosili do mojego życia poprzez pozytywne komentarze, poprzez dzielenie się tym podcastem, poprzez mówienie mi, że ta praca, którą wykonuję, ma wartość, bo oczywiście jedna rzecz to jest wewnętrzne przekonanie o tym, że to, co robisz, ma sens, ale drugie to jest zawsze też zobaczenie namacalnych efektów tego, że ten podcast jest przez was, słuchaczy, dobrze odbierany, że jest słuchany, że ta słuchalność rośnie. To jest na pewno ogromna wartość, która pomaga przechodzić przez te momenty kryzysu, kiedy jesteś nad ranem, myślisz, matko, jeszcze mam to nagrać, to przygotować, takie materiały, żeby to wszystko poszło, bo jest to bardzo skomplikowany proces i też spora inwestycja. Dużo wartości niewątpliwie i taką fundamentalną wartością dla mnie w tym procesie tworzenia podcastu i też taką misją, na którą wyruszyłem, w ogóle nie wiedząc w sumie dlaczego na nią wyruszam, jest poznawanie nowych osób i uczenie się od nich. I tutaj ogromne podziękowania dla wszystkich moich gości, którzy byli w tym podcaście i nie wymienię jednej osoby, gdyż od każdej z nich dużo się nauczyłem. I właśnie w procesie obserwowania tego, jak inni ludzie robią, też mam poczucie, że zobaczyłem, że ludzie budują swoje biznesy w oparciu o swoje własne wartości, które są czasem różne, ale ta pewna bezkompromisowość w trzymaniu się ich jest właśnie tą ścieżką do sukcesu. To przekonanie o tym, że tak jak Mikołaj Pytel mówi o jakości obsługi klienta, że to jest najważniejsza rzecz i to jest dziś droga do jego sukcesu. Czy tak jak opowiadał Piotr Molicki o pasji do podróży i to jest ten napęd jego biznesu. Tak? Każdy ma jakieś swoje wartości, rzeczy, które są dla niego ważne i w oparciu tylko o te prawdziwe wartości jest w stanie zbudować tyle energii, żeby przeforsować różne wyzwania, które się pojawiają. A myślę, że jeżeli robimy rzeczy tylko po to, żeby odnieść sukces w cudzysłowie, żeby nam się powiodło, żeby zarobić, no to nie zostanie nam tego paliwa.
No i naturalnie też tym wsparciem w tych chwilach, a propos tych zewnętrznych źródeł wzmocnienia, to były rozmaite nagrody, rankingi, w których podcast się też znajdował. Bardzo mi było miło otrzymać nagrodę Kreatywny w Biznesie, magazynu Brief za ten podcast. Też odsyłam tutaj do podcastu z Grzegorzem Kiszlukiem, który później nagrałem z ciekawości właśnie osoby, która stoi za tym tytułem od wielu lat. Ale też na koniec dziękuję za wielkie zaufanie Alior Bankowi, bo była to taka pierwsza firma, co do której miałem poczucie, że jeżeli zostanie partnerem tego podcastu, to będę się z tym czuł okej. No bo jak mówię o wartościach, to mówię też o tym, żeby wiedzieć, że jeżeli pod czymś się podpisuję, to biorę za to odpowiedzialność, ale też mam świadomość, że dla takiej dużej instytucji też wspieranie konkretnego jednego projektu podcastowego to też jest odpowiedzialność, też to jest wyzwanie i też bardzo doceniam to zaufanie, którym bank mnie tutaj obdarzył. No i jakby przechodząc przez te elementy, zadaję sobie to pytanie, jak pozostać sobą i odnieść sukces? I muszę powiedzieć, że w większości sytuacji, których do tej pory miałem do czynienia, w większości sytuacji była tak, że jednak kierowałem się tym głosem serca, czasem też głosem rozsądku. Obserwowałem takie najlepsze zachowania przedsiębiorców wokół mnie i to działało. Ale też czuję, że jestem teraz w takim momencie, że poszukuję jakoś nowej drogi, nowych form rozwoju, kolejnego kroku, który będzie z jednej strony zgodny, a z drugiej strony będzie dawał wartość dla słuchaczy, dla zmieniającego się otoczenia, bo chociażby jedną z wielu obiekcji, które słyszałem dotyczących tego podcastu i nigdy się jej nie poddałem, to było to, że te odcinki z gośćmi są takie bardzo długie. No i tutaj szukam inspiracji, szukam nowych rozwiązań, więc jeżeli ktoś z was ma pomysły dotyczące tego, jacy goście byliby świetni, idealnie wpisywaliby się w ten podcast, zapraszam. Jeżeli macie pomysły odnośnie formatów, jeżeli chodzi o pomysły odnośnie partnerów, też bardzo chętnie wysłucham. Oczywiście nie mogę każdego rozwiązania wdrożyć, jak już wcześniej mówiłem, bo przefiltruję to przez to, co czuję, że będzie dobre dla słuchaczy ogólnie, ale sygnalizuję, że jestem bardzo otwarty na to, żeby tę nową wiedzę i te nowe rzeczy zbierać. A wracając do samych wartości, powiem też, że to wyzwanie z jednej strony, powiem na przykładzie tych projektów biznesowych, które realizujemy razem z Albrecht and Partners, Na tle wielu firm, które zajmują się doradztwem, pewnie nasza postawa jest o tyle nietypowa, że bardzo nam zależy na tym, żeby skupić się na rezultacie. No i to czasem jest źródło bardzo wielu frustracji, dlatego że po pierwsze naprawdę istotne jest, żeby w ten sposób przepracować wyzwania klienta, żeby ono było trafnie zidentyfikowane i żeby rozwiązanie było adekwatne, ale powiedziałbym jeszcze o drugim aspekcie, o tym aspekcie odpowiedzialności za wdrożenie. I tu jest też wyzwanie, w jaki sposób pomóc klientowi w ten sposób wykorzystać wiedzę, którą wprowadzamy, żeby on ją wprowadził w życie, bo nigdy nie chcemy robić projektów na półkę, nigdy nie chcemy projektów, które tylko po prostu będą fajnie wyglądały, chociaż można, tak? Chociaż są takie sytuacje na rynku, że można zrobić projekt na półkę i też z tym żyć. I tutaj czasem mam taką świadomość, że to myślenie o własnych wartościach i robienie czegoś po swojemu to jest taka droga do tego, żeby czasem sobie trochę utrudniać życie. To znaczy, że można czasem pójść na łatwiznę, ale potem to niczego dobrego nie przynosi, więc chciałbym wzmocnić wszystkich tych, którzy czują czasem, że trzeba iść na ten kompromis, że nie można zrobić czegoś po swojemu, że to jest za duża odpowiedzialność, za duże ryzyko, że uważam, że można, że oczywiście po drodze może być czasem trudniej rezygnować z pewnych projektów, nie realizować pewnych rzeczy, ale w długim terminie, moim zdaniem, z moich też obserwacji, moich gości, własnych doświadczeń, na końcu te wszystkie kropki się układają. I chociaż kiedyś pamiętam, jak zaczynałem karierę, to było mi bardzo trudno, dlatego że jakoś zawsze miałem takie trudności z dopasowaniem się do innych, bo czułem, że mam pewne swoje wartości, swoje oczekiwania wobec kariery, wobec tego, co będę robił, które nie zawsze były spójne, na przykład ze środowiskiem, w którym pracowałem. I miałem taką utopijną wizję, żeby zawsze robić to, co ja chcę na własnych zasadach, ale równocześnie na końcu okazywało się, że jest to możliwe i w długim terminie udało się tak ułożyć, analizując swoje mocne, silne strony, słabe, swoje kompetencje, niekompetencje i partnerstwa biznesowe, tak ułożyć ten biznes, żeby robić tylko to, co się chce i równocześnie móc z tego po prostu godnie żyć, czerpać satysfakcję i mieć z tego przyjemność. Więc jeżeli ktoś ma co do tego wątpliwości, to chciałbym też tym odcinkiem z jednej strony powiedzieć, może nie ma jednej złotej rady, ale mam takie doświadczenie, że kiedy robisz coś, co wierzysz, kiedy robisz coś, co wspiera innych, to rzeczywiście koniec końców znajdują się takie osoby, które cię w tym wzmocnią i oczywiście nie da się usatysfakcjonować wszystkich, nie da się zadowolić wszystkich i zawsze będzie wokół tego, co robisz, jakiś hejt, ale nie ma co się temu naginać, trzeba za tym iść i tak jak właśnie w ostatnim odcinku podcastu Marcin Lenkiewicz fantastycznie to pokazał, patrzeć szeroko na kontekst biznesowy i robić swoje, a koniec końców to się układa i wierzę, konkludując, że moim zdaniem bez trudu można pozostać sobą, iść wedle swoich wartości, a nie tylko można, ale nawet trzeba pozostać sobą, żeby być spójnym, żeby nie musieć zapamiętywać, co się komu powiedziało i żeby robić tylko rzeczy, które się samemu wierzy, bo jak się robi w to, co się wierzy, to zawsze to będzie spójne i łatwiej jest podejmować na końcu decyzję. I w długim czasie to popłaca. Taki może trochę filozoficzny <laughs> ten odcinek wyszedł. Może dość miękko te tematy zarysowałem. Mam nadzieję, że to będzie wartościowe, ale czułem, że może być przydatne, żebym trochę podzielił się też tymi doświadczeniami, taką bardziej metafizyczną stroną tego tematu. Jeżeli pojawią się jakiekolwiek pytania, komentarze na ten temat, ciekaw jestem, jak to będzie zinterpretowane, także zachęcam do kontaktu. Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka i życzę dużo powodzenia i do usłyszenia.